Cześć widzowie, witajcie w nowym odcinku z... Zaczekajcie. O, oczywiście miałem powiedzieć, że witajcie w nowym odcinku z Rocket League. Dziś z jakieś kilka meczy się ogarnie. Oczywiście możecie nie słyszeć Rocket League'a, bo ja mam słuchawki oczywiście do gry. Gry nie. Więc dziś sobie zagramy w Rocketa. Mam nadzieję, że będzie dużo lajków, bo mało nagrywam na komputerze i mogę mniej nagrywać, bo będzie trzeba naprawić komputer, więc w ogóle. Dobra, to ja sobie zaczekam. O, już leci mecz. Dobra, to mi się ładuje tutaj mecz. No, mi się ładuje. Już zaczynamy. Czekaj, bo nie wiem gdzie. Dobra, zaczynamy mecz. Dobra, zaczynamy. Dobra. O nie, nie słychać. Słychać? Nie słychać. No już trudno, no. No way. Trudno. Ale się liczy granie. Już tutaj nie trafił gościu. Dobra, zdrowo. Szybciutko. Dawaj. Mm. Dawaj. Nie no. No. I teraz Marcin nagrywam. Nic, później odbiorę. Dobra, to już lecę, bo kolega do mnie zadzwonił, zaraz pójdę. A Mazur by prosił, że dawaj. Nie no, Co on zrobił? No. Dobra. Już strzelił, ale musimy się postarać. Dawaj. No nie no.
We are, we are dreaming in the dark.
Zaraz przegramy na odcinku, widzowie.
We are nothing more than dust.
Musimy się skupić.
Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Dobra, już koniec tej cieszynki.
And I wonder where you are.
Dobra.
Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Dobra.
Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious.
Dobra.
Maybe you should take it slow.
No nie, ja nie trafię. Nie no, to sobie gra, jak nie wiem nawet kto. Po prostu nie trafił, no i tyle. Człowieczek nazywa się Człowiek Rakieta. Po prostu mistrz. Może to Skibidi Toilet? Może no. Dobra, to wybronimy. Uuu, chcieli strzelić. No, nie tak łatwo to. Ziomeczku. Trzy gole już. Ładnie. Człowiek Rakieta strzelił trzy gole.
Dobra, to ja pójdę. Nie no. Co żeś zrobił mojemu ziomkowi? Co z go tak uderzę? Zaraz ja go tak uderzę. Dosyć tego. Chcesz się zniszczyć? Chcesz się zniszczyć? To jest jakieś z... Ech. Żeby się nudzi granie z tym ziomkiem, że po prostu się nie starasz w ogóle. No jest super wygrana dla nich. Gościu sobie wyszedł, nie? Halo, to się zwieszyło. Co zrobisz? W sumie ja nie idę tutaj, tylko wezmę sobie inny mecz. No, ten. Będzie większa szansa na wygraną. Dobra. Kurczeczki, no. Dobra, dawaj, podaj. Kurczę, no.
Kurczęczki, no. Dobrze, dobrze, dawaj. Nie no. No i już jeden gol dla nich jest. Nie, to nieważne już. No i co? No klikajcie, a no. Oho, ho, niby zdjęli. Dobra. Nie no, co wy robicie? Niech jeden stoi na bramce, a jeden leci za piłką, a nie co wy robicie, no. Już nieważne, no. Już dwa gole strzelę, no. Typiarz mały, no. Tyry, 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 tyry. Nie wiem, co oni będą robić, jak obro... nie obronią i będą na bramce. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Dobrze. Strzelił gola. To jest dobrze w sumie. Jakbyście się pytali, to gram na słuchawkach. Nie chcecie, żebym więcej nagrywał na komputerze jakieś tam gry, to zostawiajcie dużo lajków. Więcej. Mam dla was zadanie. Więcej niż w moim pierwszym odcinku dajcie lajków. Więcej wyświetleń. Na jednym filmiku bardzo wam się chyba filmik spodobał, bo miałem pięćset wyświetleń. Tam w, w jakimś tam filmiku, bo już mam trzydzieści ten wyświetleń. No i strzelił gola, to super.
Jest drużyna Drunk. Co za drużyna? Nie no, co wy robicie, no? Nie umiecie grać, czy co? Nieważne. No, pokazuję dobra ten duch, więc jest dobrze. Dawaj, podaj. Dawaj, podaj. Kurde, no. No. Podaj. Bardzo blisko. Nie no, co oni robią, to ja nie wiem. Nie wiem, co to za piosenka, ale możecie jej nie słyszeć, bo ja tylko podłączone pod słuchawki.
I tried so hard so far.
Więc nieważne już. Bo to jest jakiś...
In the end, it doesn't even matter.
Nieważne.
I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. But in the end, doesn't
Dobra. Nie wiem, jak on to obronił.
I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
Nie no, jak oni grają, to ja nie wiem. No już nieważne. Dobra, to... Dobrze wybiłeś. Dobrze.
A nieźle wybił, co nie widzowie? W sumie to ja wybiłem, ale niech się liczy, że on wybił. Ale jedzie szybko jak Formuła jeden, no niech bardzo mi się wydawało, że jechał, bo miał głos jak Formuła jeden. Co prawda. Jak mówiłem, mogliście nie słyszeć, więc mogliście parę rzeczy usłyszeć, jakby mówił do siebie. Bo naprawdę słychać jak głos z Formuły jeden. I znów się coś zwieszyło. Dobra, to jeśli wam się ten odcinek podobał z Rocket League, to zostawcie suba i lajka. A ja się z wami żegnam. Hello!